Jak czytać i rozumieć sondaże jak profesjonalista, jak uniknąć najczęstszego robienia nas wszystkich w konia przez firmy sondażowe. Poświęć chwilę, a wszystko Ci wyjaśnię. Spójrzmy razem wspólnie na najnowszy sondaż C B O S. Zauważysz, że szczególnie oprócz Platformy i PiSu pewne cyfry nastąpiła dramatyczna różnica, zmiana w stosunku do sondaży, które widziałeś ostatnio. Czy ona wynika z jakichś realnych ruchów wyborczych? Otóż nie, moi drodzy. Jednym z najważniejszych elementów w każdych sondażach jest tak zwana grupa niezdecydowanych. Jeżeli sondaż robi się przeciętnie na tysiąc osób, a grupa niezdecydowanych, jak widać w Polsce według sondażu C B O S, jak spojrzycie we wszystkie historyczne, niemalże od roku czy półtora, jest na bardzo rekordowym poziomie rzędu siedemnastu procent. Ludzie niezdecydowani. I teraz, czyli na tysiąc osób badanych sto siedemdziesiąt jest niezdecydowanych. I to, co się nam pokazuje potem w sondażach, ma dwa wyniki. Jeden to jest taki jak w tym C B O S-u, bardzo wiarygodny, bo pokazuje osoby niezdecydowane. Jeżeli widzisz sondaż, w którym nie ma osób niezdecydowanych, to już masz do czynienia z manipulacją, bo obliczane procenty poparcia, na przykład dla PiSu trzydzieści, to one są w tym sondażu bez niezdecydowanych liczone w ten sposób. tysiąc minus sto siedemdziesiąt daje nam osiemset trzydzieści i trzystu wskazujących PiS dzielimy przez osiemset trzydzieści i to nam daje dużo większe wyniki. W przypadku PiSu i P O ta różnica nie jest aż tak znacząca, ale w przypadku każdego innego ugrupowania, którego poparcie waha się tam w granicach od pięciu do dziesięciu procent, nie ujęcie stu siedemdziesięciu osób niezdecydowanych i podzielenie poparcia stu, którzy wskazali to ugrupowanie, przez, nie przez tysiąc, ale przez osiemset trzydzieści daje, proszę Państwa, siedemnaście procent zakłócenia wyniku, co w połączeniu z błędem statystycznym badań daje już poważną rozbieżność. Druga, druga manipulacja, jeżeli chodzi o sondaże, to jest wykorzystanie pewnej nieświadomości obywateli. Część z nas myśli, że sondaż poparcia wyborczego dotyczy poparcia dla wszystkich partii politycznych. Moi drodzy, tak nie jest. dziewięćdziesiąt dziewięć procent sondaży jest badanych według listy, którą zleca zamawiający, czyli jeśli jakaś gazeta, radio zleca sondażowni sprawdzenie poparcia, to mówi: sprawdźcie mi tylko partię Sejmu albo sprawdźcie mi tylko partię Sejmu i Agrounia. Po prostu dobierają sobie katalog partii. Dlatego na przykład tak długo w sondażach nie było wolnościowców, dlatego nie było bezpartyjnych samorządowców, albo nie ma ich w ogóle, albo są czasami, no bo nikt o nie nie zleca, nikt na nich nie daje zlecenia. I teraz W tym badaniu C B O S-u, które wyszło wczoraj, postarali się zapytać o jak największy wachlarz partii i zobaczcie, jak natychmiast spadło poparcie dla Konfederacji. No więc czy Szymona Hołowni mamy drastyczny spadek poparcia. Konfederacja z jedenastu na osiem, Hołownia z dwunastu na sześć. Dlaczego? Dlatego, że te partie i ich poparcie w sondażach wynika tylko z faktu, że sondażownie nie pytają o innych. Pyta-, dają katalog partii z Sejmu i koniec. Nie możesz na nic innego wskazać. Dlatego też często ci ludzie właśnie, którzy wskazują inne partie, lądują albo w grupie niezdecydowanych, albo inne. Po prostu się ich nie liczy, jeszcze się je odejmuje ich z dzielenia potem, aby obliczyć poparcie dla partii. To jest druga manipulacja. I trzecia, chyba najbardziej szkodząca nam wszystkich manipulacja, dotyczy w ogóle badania poparcia dla partii politycznych w kontekście wyborów. Nazywa się je badaniami przedwyborczymi. Moi drodzy, prawda jest taka, że żadna sondażownia nie ponosi żadnej odpowiedzialności za tak zwane ustawki. Tutaj wiodący jest oczywiście Kantar, ponieważ jest powiązany personalnie i biznesowo z członkami Platformy Obywatelskiej. C B O S, wiadomo, jako rządowa instytucja jest pod wpływem władzy. Niemniej jednak każda z sondażowni jest w jakiś sposób uzależniona od tego, kto im płaci, kto zleca im to, czy są od gazet uzależnieni, gazety mają swoje profile polityczne, czy radia, które też oczywiście nie ma czegoś takiego jak wolne media w Polsce. Media mainstreamowe są absolutnie podzielone na poparcie dla poszczególnych partii. I teraz te sondażownie nie mają żadnej kontroli, żadnej kary za to, że sobie zmanipulują wyniki. Jest tylko jeden moment, który sprawia, że nagle trzeba być wiarygodnym. Tym momentem są wybory. Każda sondażownia chce przed wyborami dać jak najbardziej wiarygodny wynik. Tylko co to znaczy przed wyborami? Jeżeli spojrzycie, a tutaj mam wykres dla Was, historię wszystkich ugrupowań pozasejmowych, plus do tego jeszcze wiosna Roberta Biedronia, to one mają niemalże identyczny schemat. Do miesiąca przed wyborami są całkowicie albo niemalże całkowicie pomijane przez sondażownię. Jeśli ktoś z Was pamięta, że nie wiem, Paweł Kukiz czy Ryszard Petru to była trzecia siła, to była alternatywa, to jeżeli e, prześledzicie historię, to okaże się, że tą trzecią siłą stali się mniej więcej na miesiąc przed wyborami, jak już zarejestrowali listę krajową i już zaczęli się pokazywać w mediach i sondażowniom już nie wypadało udawać, że ich nie ma. Natomiast w okresie przed wyborami właściwie Petru nie istniał, Kukiz nie istniał. Rekord chyba Pawła Kukiza do miesiąca przed wyborami to było sześć procent, tak to miał jeden, dwa albo był pomijany. Efekt jest taki, moi drodzy, że e, w ogóle sondaże są wykorzystywane po to, żeby was ogłupiać, żeby kreować waszą opinię, żeby oczywiście grać tym zmarnowanym głosem, że nie głosuję na tych, co nie ma w sondażach, bo oni nie istnieją. A koniec końców Jak już im się uda kogoś zbałamucić, a znowu kogoś się nie uda, to przed wyborami te ugrupowania spoza Sejmu w każdych wyborach od czasów samoobrony mamy ugrupowanie spoza Sejmu, które dobija do poziomu dziesięć procent, raz jest to osiem, raz dwanaście. Więc kończąc, Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców nie przejmuje się, że nas nie ma w sondażach. Gramy wam na nosie i olewamy was absolutnie. Firmy sondażowe, wasze media, mainstreamy, nie chcemy wam tam występować, mamy was w nosie. Niech Mentzen wam wchodzi w tyłek, T V N-owi, Wyborczej, piszcie o nich. My was olewamy. Dlaczego? Bo my wiemy, że mamy trzy miliony odbiorców, którzy co miesiąc oglądają nasze media, trzy miliony ludzi, którzy trzymają z nami i to nam w zupełności wystarczy do tego, żeby rozmawiać z ludźmi, którzy na nas zagłosują. Nie będziemy walczyć, wiecie, o osiemset plusów, o em, ludzi uzależnionych od Platformy Obywatelskiej, od tych, którym się wmawia kit, wciska się im, że sondaże to oni już tak jak sondaże, albo że głosuj na mniejsze zło, albo nie głosuj na małe partie, bo e, Platformie odsuniemy PiS od władzy. Taktyka Platformy pokazuje właśnie, że głosowanie na Platformę i zmuszanie wszystkich powoduje, że właśnie wyrosła nam Konfederacja, która wejdzie w koalicję z PiSem i Platforma znowu przegra. Więc my to olewamy. Mamy swój kanał komunikacji, mamy swoje media, rozmawiamy z trzema milionami ludźmi już od roku, co miesiąc w miesiąc wielu z Was na pewno obejrzy to, udostępnijcie ten materiał swoim znajomym. I my wiemy, że z tych trzech milionów ludzi na pewno około jednej trzeciej do, do połowy osób zagłosuje na Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców, aby przełamać, e, e, przełamać monopol partii z Sejmu. I, i, I plus ci, którzy dowiedzą się o nas przed wyborami, dziesięć procent jest realne i naprawdę walcie się wszyscy w sondażowniach, walcie się wszyscy w mediach, nie potrzebujemy was, udawajcie dalej, że nas nie ma. No już ten sondaż z Sobopu pytają, słuchajcie, o wolnościowców, o jakieś tam partie, Porozumienia Gruje. Są formacje, które nie mają żadnych, ale to żadnych szans na samodzielny start. Samodzielny start oznacza, że trzeba w dwadzieścia dni zebrać sto czterdzieści tysięcy podpisów i mieć dziewięćset dwudziestu dobrych kandydatów na listach wyborczych. Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców już osiągnęła ten, ten, tą sytuację. My już jesteśmy gotowi do wyborów i nas nie biorą w sondażach. <laughs> Bardzo dobrze, niech nas nie biorą, będą mało wiarygodni w oczach tych, którzy na nas zagłosują i będziemy czarnym koniem wyborów jako jedyna pozaparlamentarna formacja o profilu liberalnym. Pozdrawiam Was serdecznie, olewajcie sondaże i olewajcie media, które uważają, że nas nie ma, a my olewamy ich. Pozdro!